Zalew Sulejowski, potocznie nazywany Zalewajką, to akwen, na którym spędzamy większość naszego żeglarskiego życia. Położony jest około 60 km na południe od Łodzi. Jego długość to 17 km, szerokość około 2,5, a średnia głębokość 3,5 metra. Otoczony pięknymi sosnowymi lasami, piaszczystymi brzegami, przyciąga miłośników żeglarstwa i sportów wodnych z całej Polski. W niektórych miejscach piaszczyste wydmy, porośnięte karłowatą sosną, tworzą prawie nadmorski krajobraz, co czyni akwen jednym z najładniejszych sztucznych zbiorników w Polsce.
No witamy, tak wygląda o 5 godzinie rano zalew 6 lipca, sobota. Słoneczko już wstało, woda lekko paruje. Ptaszki pięknie śpiewają, a my ze Zbyszkiem będziemy szli po chlebek. No, czeka nas niezły spacerek, bo niestety rowerki nie będą mogły być w użyciu, bo mam za mało powietrza, a zapomniałem z samochodu wziąć pompkę. Przywiozłem specjalnie, ale niestety w tym harmidrze pakowania się tutaj, robienia przy wodowaniu zapomniałem wziąć. No, sklepik tutaj przed Bronisławowem nieczynny niestety, więc musimy iść dalej do Goleszy. Kawałek drogi nas to będzie kosztować. A tam właśnie na horyzoncie balony, bo dzisiaj będzie festyn w Piotrkowie lotniczy, no i między innymi też loty balonami. No więc może już rozpoczęli o tej porze dobre warunki, bo później ma wiać mocniej, także raczej nie będą latać. A teraz jest pięknie, słoneczko, widoki ładne.
Zakupy zrobione, chlebek jest, świeży.
Wracamy już. I ranek proszę.
Rozśpiewane ptaszki. Zbyniu mnie goni, bo został, osłabł trochę. <laughs> O, proszę, wspomaga się. No i idziemy dalej, już mamy niedaleko. No i jesteśmy z powrotem już. Mamy pieczywko, także szykujemy śniadanko. Na razie piękna pogoda, cieplutko się dzisiaj zapowiada, że sobie poodpoczywamy. Tym razem kaweczka u nas już na Sulejowie. No i nasi nowo poznani znajomi żeglarze ze Śląska, Emil i Bronek, odchodzą już, odpływają, bo Broniu będzie wracał chyba do siebie na Śląsk, a Emil gdzieś chyba na morze jedzie. No ale w każdym bądź razie od nas tu odpływają. Ela wyszła też się poopalać. Nad morzem nie chciała na plaży, no ale Sulejów niestety nie odpuści. Sulejowa nie odpuści.
No i po obiadku na Odysie starym zwyczajem na leżaczku.
No i piękny dzionek minął. Już jest godzina 9. Wszystko na jachcie zapakowane, rowerki już są na jachcie, trapik też. No i już jutro tu nie będzie opuszczany, bo jutro odpływamy na Słoneczną. Zmieniamy miejsce pobytu, także rano wychodzimy stąd i kierunek Słoneczna. To co? Żegnamy, do jutra, dobrej nocki. No i witamy 7 lipiec, godzina przed 6. Przestawiamy się. Na razie ładna pogoda. Także uciekamy na Słoneczną. Portu Grzesia i Zatoka Bronisławowa. Bronisławowie za nami już. Jedziemy powolutku se spokojnie w stronę drugiego brzegu. Zaraz będziemy odbijać w stronę Słonecznej. Ela za sterem.
I wiemy, co nas czeka na Słonecznej. Czy jest tłok, czy nie. No nic, zobaczymy. Gdzieś tam sobie staniemy. Mijamy już cypel. Wiaterek jest stąd, a tutaj jest w miarę ładne niebo, ale dzisiaj niby nie ma być słońca. Także zobaczymy. Ujęcie wody. Wędkarze liczący na wielką rybę. Na Słonecznej jakieś tam jachciki stoją. Zielona jest obstawiona też nieźle. A my jesteśmy w tej chwili mniej więcej na środku zalewu. Stanęliśmy trochę przed plażą, bo na plaży jakaś pływająca chałupa stoi. Także zajęta jest plaża niestety. Więc stoimy w takim starym miejscu, gdzie często staliśmy, tylko staliśmy tam bliżej trzcin, ale tam jest brzeg bardzo poobrywany i nie można podejść. Więc znaleźliśmy tutaj takie miejsce. Trapik wyrzucony na razie. Z boku stoi Déjà Vu w nowej odsłonie. Zbyszek ma nową łódkę. Od tej strony, gdzie wieje, właśnie taka pogoda będzie dzisiaj przez cały dzień. Także już się ustaliła w sumie. A idziemy się położyć dalej. No i prognozy się sprawdziły. Już pada. No od dobrej godziny albo lepiej. Także niestety dzisiaj będzie przerwa od słoneczka. A my kaweczka po śniadanku oczywiście. No i pogoda kiepska, więc można coś próbować w środku zrobić. No bo awarii niestety na łódce nigdy nie brakuje. Zawsze coś. Ci, co dłużej przebywają na łódkach, to dobrze wiedzą, że no niestety pracy zawsze się znajdzie jakąś pracę. Wczoraj ni stąd, ni zowąd przestał działać ten zapalnik piezoelektryczny w kuchence. Więc już otworzone. Zaraz sprawdzimy, czy jest napięcie tutaj.
No, napięcie jest 13,1, także tu jest wszystko w porządku. Trzeba będzie rozebrać niestety całą kuchenkę, ale żeby to wyjąć. Ale teraz to chyba nie ma sensu z tego co widzę, bo tu jest wszystko dobrze. Po prostu jak będziemy odjeżdżać, bo to trzeba będzie zamówić. Chałupka z plaży odjechała, to wykorzystaliśmy chwilkę, jeszcze nie padało i się przestawiliśmy. Stoimy na plaży, no teraz nie będę wychodził, bo już zmokłem, bo myłem w czasie deszczu łódeczkę z kurzy porządnie. Środkiem pomyłem dek, także mamy już tam przynajmniej na zewnątrz czysty. Tu jeszcze w kokpicie będę musiał porządnie. Także na razie sobie siedzę i muszę się ugrzać, bo troszeczkę zmokłem. No nie jest zimno, ale zawsze na deszczu to chłodnawo się robi. Także Elżbieta na spacerze, a ja sobie trochę teraz odpocznę po tej pracy. No i dzionek minął. Późnym wieczorem przestało padać, bo jest już 21:30. Można pooddychać, wyjść z łódki. Także tym pochmurnym jeszcze wieczorkiem, ale już nie deszczowym, żegnamy. Do jutra. No i witamy w poniedziałek, 8 lipca. Piękna pogoda się zapowiada, a na zalewie spokój i cisza. To jednak nie weekend już. Jak wczoraj mówiłem, stoimy na Słonecznej, na plaży, chociaż teraz po plaży to tu tylko wspomnienie zostało, bo jest ładny stan wody, wysoki, no i trochę zarosło. Ela do Zarzęcina się wybiera po świeże pieczywko, więc muszę jej opuścić nowy trapik.
Ta wróciła z pieczywkiem. A na zalewie spokojniutko, wiatru nie ma. No i raczej nie będzie, bo są zapowiadane takie trochę prawie że bezwietrzne dni z bardzo słabiutkim wiatrem i z dobrych kierunków dla nas tutaj. No jak zwykle na początku sezonu Ala robi porządki, wymywa wszystkie bakisty, czyści wszystkie garczki, miski. A ja tutaj podklejam sobie kawałki takie filcu. Tutaj będzie, żeby podwyższyć troszkę tą klapę, że jak się wysuwa lodówkę, to żeby jak się wysuwa, no to się ciągnie, to nic, ale jak się wpycha z powrotem, to ona się zapiera nieraz, także zrobimy sobie, żeby z górki miała. A na dworze, no to niestety troszkę się pochmurzyło, ale jest ciepluteńko, także spokojnie można być rozebranym, bo jest aż za gorąco. No, dzisiaj następny dzień mycia i sprzątania łódeczki, doprowadzania jej do stanu używalności. Ale na wieczór postanowiliśmy sobie zrobić grilleczka. Więc grill już naszykowany, zaraz idę wrzucić węgiel. Elżbieta na razie w lesie próbuje namierzyć jeżynki i jagody. A ja powoli przygotuję już grilla i dzisiaj już odpoczywamy. Grilleczek już przyszykowany. Powoli będzie dochodziło wszystko. Na prawdziwym, nie na gazowym. Kiełbaska tam się za szybko pali. A tu będzie powolutku. Jak się rozpali, to podniesiemy. No, rowerki już zdjęte, przypięte do drzewka. Tam dla Elżbiety już hamak gotowy, także miejsce postojowe już jest przygotowane.
Jest pięknie. Przed chwilą tak z ciekawości wiele razy robiłem, no ale o różnych porach. Teraz jak spojrzałem na słońce, że już tak jest niżej, solary były ustawione, te boczne, równolegle do podłoża. Dawały 1,6 ampera w tej chwili przy tym słońcu, a przestawiłem je, ten dałem, jak widzicie, troszkę wyżej, a ten obniżyłem, co skutkowało podniesieniem do 2,6, 1 amper różnicy przy tym ustawieniu. Także no, jeżeli chce się, walczy się, no to o moc to warto zmieniać. A przy tym teraz nie zmieniam, bo przy nasłonecznieniu zużywam tylko lodówka, tam pierdółki do ładowania, także wystarczy, nawet jak są równolegle. Grillek już usmażony na amen. Czeka na Elżbietę. A ona tam mówi, że jeszcze chce do pełna miseczkę uzbierać. Trujemy i wypatrujemy w tym lesie, ale nie widać na razie. Ela wróciła. No, nie na tarczy, tylko z tarczą, proszę.
A.
Jagódki, taki kubełek jagódek uzbierała.
A z pół kilo lekko więcej już.
Upociła się bidula, ledwo się przebrała, ale na nią za to czeka już, proszę, usmażony ładnie. Lecę, bo chlebeczek mi się popali. Najpiękniejsza kolacja.
Wreszcie wysmażony grill.
Porządnie tak, wysmażony grillek. Ale też smakuje.
A głodna jestem?
Chlebek przypieczony. Do tego piweczko. Można pożyć. No, troszkę łabądźków przybyło na Sulejowie. Płyną grupą. Chyba same młode samce. Nie pozakładały rodzin. Trzymają się razem.
Kilkadziesiąt sztuk.
No.
Po obfitym grillu, smacznym bardzo, zjedzonym w tych pięknych okolicznościach przyrody, Ela się wybiera na spacer, żeby znowu zrobić ileś tam kroków przed snem, a ja z kolei na leżaczek jeszcze odpocząć teraz.
Ach, dobra. Dzięki.
A słoneczko chyli się już ku zachodowi powolutku. No i piękny dzisiejszy dzionek zbliża się już do końca. Słoneczko niedługo zajdzie. Tutaj troszkę wcześniej, bo tam za las zachodzi. Także tym ładnym obrazem zakończymy dzisiejszy dzień. Dobrej nocki, do jutra.